Ta wyspa była tak toksyczna, że nikt nie mógł jej dotknąć przez pięćdziesiąt lat. Niewielka, niepozorna wyspa u wybrzeży Szkocji, Gruinard. Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku stała się czymś więcej. Stała się laboratorium śmierci. Brytyjski rząd w szczycie drugiej wojny światowej postanowił sprawdzić coś przerażającego. Czy wąglik da się wykorzystać jako broń biologiczną? Nie testowali tego w zamkniętym ośrodku. Nie, zrobili to na żywym terenie, na wyspie Gruinard. Zainfekowali owce, bakterie wąglika zabijały je w ciągu godzin. Powietrze, gleba, wszystko zostało skażone. I wtedy naukowcy zrozumieli, że nie potrafią tego zatrzymać. Wyspa stała się tak toksyczna, że uznano ją za nie do uratowania. Wydano zakaz wstępu. Na dekady. Dosłownie. Cała wyspa została oznaczona jako zbyt niebezpieczna dla życia. Nie z powodu katastrofy, z powodu decyzji rządu. Dopiero po prawie pięćdziesięciu latach, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, próbowano ją odkazić. Zlano ją formaldehydem i podgrzano glebę. Ale czy to wystarczyło? Wąglik potrafi przetrwać w glebie ponad sto lat, więc nawet dziś niektórzy naukowcy uważają, że Gruinard nigdy nie będzie naprawdę bezpieczna. To nie horror science fiction. To była decyzja demokratycznego rządu, który postanowił sprawdzić, jak skutecznie można zabijać bakterią. Zostaw suba i lajka, jeśli uważasz, że takie eksperymenty nie powinny nigdy mieć miejsca.